Na obiektach sportowych przy Szkole Podstawowej nr 1 w Chrzanowie po raz czwarty rozegrano otwarte Mistrzostwa Powiatu Chrzanowskiego Dzieci i Młodzików w lekkiej atletyce. Organizatorem imprezy był klub sportowy Victoria Trzebinia.
Rozegraliśmy przede wszystkim konkurencje biegowe i techniczne. Z konkurencji biegowych było to 60 metrów, 200 metrów, sztafety 4 razy 200, a z konkurencji technicznych skok wzwyż, skok w dal, rzut piłką lekarską, pchnięcie kulą i rzut piłeczką palantową. Impreza ma na celu popularyzację lekkiej atletyki i zdrowego trybu życia wśród dzieciaków, bo wiadomo, jak teraz dzieciaki coraz więcej spędzają czasu przy komputerach, więc ta impreza była jakby takim odciągnięciem ich od komputerów i pokazania, że w jaki sposób można spędzić wolny czas, że nie tylko przy komputerze, a też fajnie bawiąc się na takiej imprezie.
Otwarte Mistrzostwa Powiatu Chrzanowskiego w lekkiej atletyce ujawniły wiele młodych talentów.
Swoją przygodę z lekkoatletyką zaczęłam pół roku temu. Moją ulubioną dyscypliną sportową są biegi, a szczególnie bieg na 60 metrów i sztafety. Byłam w Warszawie reprezentować Małopolskę, jestem 18 na 60 metrów w Polsce. No i tak, takie ogólne zawody to wygrywam czasami.
Na imprezę przyjechało ponad 200 dzieci praktycznie z całej Małopolski. Z naszego terenu był Chrzanów, Płoki, oczywiście nasz klub Wiktoria Trzebinia, Regulice Kwaczała, spoza powiatu WKS Szreniawa Nowy Wiśnicz, UKS Jedynka Tokarnia, Sokół Zator. Zapraszamy również wszystkie dzieci z terenu powiatu chrzanowskiego do naszego klubu, gdzie trenować można lekką atletykę od rocznika 2010 wzwyż. Zaczynamy zajęcia już 1 września, także serdecznie zapraszam do kontaktu z nami i do udziału w naszych zajęciach. Oczywiście wielkie podziękowania dla pana burmistrza Chrzanowa za udostępnienie obiektów i pomoc w organizacji imprezy oraz dla starostwa powiatowego w Chrzanowie też za pomoc w organizacji imprezy.